Witam Was w dzisiejszym moim pierwszym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić pułapkę na, na jakiegoś gracza. Będzie nam potrzebna y, płyta naciskowa, drzwi żelazne, jakiś obojętny klocek i woda. Pierw możemy wybrać sobie klocek do wody. Drzwi musimy stanąć na prosto i drzwi na ten klocek. Tu. I tak y, więc y, dookoła robimy. Pierw kładziemy klocek i wodę wlewamy. Później burzymy ten klocek. Teraz płyty naciskowe. Kiedy będzie mógł gracz wejść i się wtedy nie uwolni. Mogę, a tu możemy sobie położyć, na przykład sobie położymy tu i bedrock, żeby się nie wyłonić. Bedrock albo jakiś klocek, żeby nie zburzyć go. Albo bez. Nic nie widzi, tam są diaksy, ktoś się utopił i sobie idzie jakiś gracz, otwierają się drzwi. Pierw trzeba to szybko wejść i może się udusić. Pokażę wam na, na survivalu. Sobie idzie jakiś gracz i traci życie. Musi poczekać, tu nie może się wyłonić. I tu czeka, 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 aż nie może się wyłonić. I ostatnie życie traci i wszystko tak. To dzisiaj na koniec. Dziękuję. Wstawiajcie łapki.